Kompromitacja polskiego żużla w Toruniu. Nawet sędzia pogubił się w kuriozalnym regulaminie rozgrywek i przyznał walkowera, którego przyznać nie mógł. A efekt? Mecz trzeba będzie powtórzyć, ale po kolei. Godzina siedemnasta. Zaczynać się ma półfinałowy rewanż pomiędzy Unibaksem a Azotami Tauron, ale nie zaczyna, bo brakuje Grega Hancocka. Amerykanin wpada na stadion spóźniony o całe sześć minut.
W związku z tym, że Greg Hancock spóźnił się na, na zawody, przyjechał dokładnie sześć minut po godzinie siedemnastej. Mm, drużyna Unii Tarnów nie spełnia minimalnego wymogu K S M.
A to oznacza, że Toruń wygra walkowerem. Walkower zadecyduje o miejscu w finale.
To make it here with a cancellation of a flight and the work that went into it and the, the obstacles that were put in our way to get here.
Zrobiłem wszystko, aby się tu dostać. Odwołali mi samolot, przylecieliśmy późno, potem gnaliśmy samochodem.
And, um, you know, it's one of them things.
Mimo przeszkód dotarłem, spóźniając się raptem o kilka minut.
I made it here with uh, two, three minutes late.
Dokładnie sześć. I na nic prośby i błagania. Działacze z Torunia nie przymkną oka. Wiadomo, regulamin, rzecz święta. Dopiero kilka godzin po meczu okazuje się, że sędzia popełnił jednak błąd w obliczeniach. Nawet bez Hancocka K S M drużyny tarnowskiej nie był za niski. Walkoweru przyznać więc nie mógł. Jutro oficjalny komunikat władz ligi, ale mecz raczej na pewno zostanie powtórzony, a farsa zostanie w naszej pamięci na lata.